Nie obserwujemy żadnych efektów czy zjawisk, yy, które by świadczyły o oddziaływaniu magnesu i yy, właśnie yy, aluminium. Natomiast yy, tutaj, yy, co chcesz pokazać? Klucze, proszę.
Chciałem pokazać, że to jest magnes.
To jest żelazo, tak. Bez wątpienia i magnes zawsze się przyciągają. Natomiast pokażemy Wam dziwne zachowanie się tej płytki aluminiowej, pozornie nieoddziałującej z magnesem właśnie w tej sytuacji. Proszę, Mateusz, o pokazanie parę pokazów.
Jak widać, nic się nie dzieje. Jak widać, yy, magnes oddalamy powoli, nic się nie dzieje. Ale gdy zrobimy szybciej, stanie się coś ciekawego. O, trochę za wolno. Za powolno.
Teraz usłyszymy wielki hałas. Hałas, padanie z hukiem. Już magnes. Widać, jakoś nie bardzo chce mocno uderzyć i w końcowej fazie silnie spada.